Czy warto mieć psa?
Tak.
Dlaczego? Jaki powód?
A dla jest bardziej, no po prostu oddane takie człowiekowi. Wygłaskam go, to on mnie po rękach poliże, podziękuję. No bardzo lubię.
Czy pies to najlepszy przyjaciel człowieka?
Chyba tak. <laughs>
No nie wiem, nie oszuka, nie okradnie, nie skłamie, tak człowiek nie oszuka.
Tak. No. Tam mu się jeść, to tam...
Rozmawia pani z pieskiem, jak to wygląda?
Tak, tak.
Rozumie coś?
A ja wiem, <laughs> nie mówi nic. <laughs> Po prostu jak mu dam jeść, pogłaskam, no to on mnie liże po rękach, to uważam, że mi za to dziękuję.
A jak się nazywa, ile lat i tak dalej? Jak się wabi? Ile lat?
Pan, a ma 6 lat.
Stefan? To polski. Czyli polskie imię musiał być.
A bo takie wziął syn z synową mieszka.
Kundel czy jakiś tutaj rasowy?
Nie, jakiś rasowy.
A, czyli pani nawet nie wie.
I on nie ma sierści, tylko ma włosy, trzeba go szczyc.
A, to już profesjonalny.
Tak, tak, ma jakieś i jak tego psa kupili, to on już taki nie miał nadany. Chociaż ja nie wołam do niego.
A zawsze pani lubiła psy, czy teraz pani tak? Zawsze pani. Czyli pani zwierzęta takie zawsze muszą być.
Tak. A kurki to jest co innego.
A kury nie dokuczają, nie tam nie, ogródka nie psują?
Wie pan?
<laughs>
No nie, tak panu powiem. Jest inne jajko, jak się wychowa kury na podwórku, chodzą po wolnym wybiegu, zbierają se trawki, to jest zupełnie inne są jajka.
A. Czy brakuje w tych czasach naturalnego jedzenia w sklepach według pani?
No pewnie wszystko na jedno kopyto.
Jak pani smakuje na przykład mięso w tych czasach, mleko?
A wszystko jednakowe jest, to mięso. To mięso, czy kiełbasa, czy to wszystko jest na jeden.
No a powiedzmy pani, no nie wiem, lata 70., jak wyglądało jedzenie?
A zupełnie inne było, smakowite było jedzenie.
80.
Wie pan co, ja to...
Czy chemia tam jest według pani?
To jakieś coś na czymś chowają, także to mięso.
Jakieś tam konserwanty?
Nie ma takiej
Czy pani nie smakuje, tak? Pani kupi szynkę, to nie masz same jakieś kiełbasy czy...
No nie, nie ma rewelacji. Wie pan co, tak powiem panu. Było tak, ja wiem, ze 2 lata temu udało nam się...
Czy jest pani szczęśliwa jako człowiek?
Raczej tak, wie pani,
Czym jest dla pani szczęście?
a zdrowie i że dzieci są zdrowe i że rodzina zdrowo i to.
Rodzina, zdrowie. No, a czy to jest ważniejsze od pieniędzy według pani, zdrowie i rodzina?
Oczywiście, oczywiście, bo jakoś sobie można poradzić, jakoś sobie można poradzić, ale jak nie ma zdrowia, to nie.
To już nic nie pomoże. A marzenia są na emeryturze, jak to wygląda? Marzenia jakieś?
A ja wiem, <laughs> w takim wieku to tak. To wie pan, to już życie jest takie, na niewiele rzeczy człowieka. Po prostu byś poszedł tu czy tam, to już to zdrowie nie pozwala już. No i tak
A z czego jest pani najbardziej dumna w swoim życiu? Jakiś taki cel jeden, co się udało osiągnąć, czy jakieś takie, no nie wiem, dzieci?
dzieci, wyuczyć dzieci, wychować na dobrych ludzi.
Czy to też jest ważniejsze?
Nigdy nie miałam z nimi kłopotów ani w szkole, to i ma. No.
Ostatnie pytanie, czy cieszą panią małe rzeczy rano? Jakieś takie drobnostki? Co to może być?
A ja wiem, no nie wiem jak panu.
No nie wiem, kawa, pogoda, herbata.
No kawa to no, oczywiście <laughs> obowiązkowo.
Z czym ta kawa? Z mlekiem czy?
No, A raz tak, raz tak. Zależy.
Pani miesza, nie tak, że jedna zawsze, tylko...
Tak, tak.
Dieta jakaś jest, ruch, jak dbać o zdrowie.
Wie pan co? By się chciało, ale już nie mogą nogi, to nie ma wielkiego ruchu.
Przecież...
No i tak jest, jak jest, no i już.
Ale ogólnie pani poleca ruch, tak? Jak ktoś może jeszcze...
Oczywiście, oczywiście, ja też. Ja mieszkam bardzo blisko lasu. Nie wiem, czy pan, jak tutaj pan jest, nie stąd.
Nie, właśnie nie stąd.
Bo ja,
Czyli na kanapie pani nie leży za dużo, tam przy telewizorze pani woli aktywnie.
jak to takie mam ulubione swoje filmy, seriale, to sobie to oglądam.
A, to wiadomo, to każdy ma.
No wiadomości, jak jakieś podają, no też jestem ciekawa.
Pani się nie nudzi na emeryturze, coś zawsze jest do zrobienia.
Jest, bo mam ogródeczek, mam kurki, pewnie,
Kurki pani ma? O, to już nietypowo, mało kto chyba ma w tych czasach.
tak, ale
Coś jeszcze oprócz kurek, czy same kurki?
i pieska. <laughs>
O, czy warto mieć psa?
Tak.
Dlaczego? Jaki powód?
A dla taki powód, że po prostu pies zwierzę, ale takie jest bardziej, no po prostu oddane takie człowiekowi. Wygłaskam go, to on mnie po